Dzień dobry, witam serdecznie Strzelce w ich czytaniu na pobyt Słońca w znaku Lwa, czyli lipiec, sierpień. Kochani moi, um, po pierwsze, wy będzie, możecie być rozczarowani tym, że nie uzyskacie jakiegoś prezentu, ale to jest w ogóle bardzo fajne. Strzelec chce mieć, chce, co, co strzelec chce? Przepraszam, co strzelec chce mieć? Strzelec chce mieć pieniądze i chce, strzelec chce mieć cudowny dom. Znaczy strzelec doskonale wie, czego chce. I tutaj problem polega na tym, że y, jakoś tak, słuchajcie, wyjdzie, że się ten plan, y, że ten plan was rozczaruje. Czyli może nie tyle plan was rozczaruje, co jego realizacja. Ja nie widzę tutaj ym, realizacji tego, o czym ja mówię, tak? Ym, raczej wstrzymanie, zatrzymanie, rozczarowanie. Ale to jest, ale to jest mistrzostwo świata, strzelce, co tu się dzieje. Czyli generalnie wy nie dostajecie tego, co chcecie, a wszech, wszechświat mówi, bo ja mam dla ciebie coś innego. Natomiast wy jesteście niebywale, ale niebywale sprytni. Wy jesteście niebywale sprytni i strzelec, odwołując się do tego swojego um, sprytu, stwierdzi, dobrze, ja nie dostałam, nie dostałem tego, co, czego oczekiwałem, oczekiwałam, tak, tego spełnienia jakby swojego wielkiego marzenia o cudownych tutaj, prawda, rodzinie, tym zadowoleniu emocjonalnym. Okej. Ale strzelec bardzo sprytnie odwoła się do wewnętrznego dziecka i nie wiem, o co tu chodzi, słuchajcie, bo dziesiątki kielichów wy nie dostaniecie, ale wy dostaniecie dziesiątkę denarów dzięki temu. Słuchajcie, strzelce, wy, słuch- wy w tym miesiącu słuchajcie swojego wewnętrznego dzieciaka. On jest sprytny, on jest bystry, on was wyprowadzi z, jak, z jakiegoś rozczarowania, um, pozwoli wam się cieszyć życiem, pozwoli wam wejść na nowe drogi w miłości, być może z tą samą osobą, być może z inną. Natomiast z całą pewnością zapewni wam dostatek, obfitość. Będziecie mogli Cieszyć się z dóbr materialnych i to bardzo, wy, tak jakby to jest coś takiego, że słuchajcie, wy chcecie coś dostać w uczuciach, nie idzie, nie idzie, tam będzie jakieś zatrzymanie, wstrzymanie. Nie mówię, że to w ogóle nie pójdzie, ale będzie ciężko, żeby to się zrealizowało w taki sposób, w jaki wy byście chcieli. W tym momencie bardzo sprytnie się odwołacie do tego wewnętrznego dziecka, że jakbyście chcieli powiedzieć, dobra, ale życie jest od tego, żeby się jednak bawić, tak? I przestaniecie płakać nad tym, jakby coś się nie udało. Jak ten dzieciak zacznie się bawić, przyniesie wam jakiś skarb, przyniesie wam jakieś pieniądze, yy, przyniesie wam jakiś ogromny dobrobyt. Sprawdźmy teraz, jakie tutaj, jakie osoby odegrają w tym miesiącu dla Strzelca ym, jakąś poczesną rolę. Sprawdźmy, co to będą za osoby tutaj, tak? Ja mieszam i mieszam i mieszam i końca nie widać, nie? <laughs> Wasze wewnętrzne dziecko to jest mały spryciarz, piracka bandera. No i dobrze. Ja lubię. Uwaga, i teraz tak. Te osoby i ich inicjały. L jak Lucynka, Barbara, Wojciech, Z, tak? Zenobiusz, ale nie, nie, weźcie tam się nie przyzwyczajcie za mocno. T, T jest aż trzy razy. Zwróćcie uwagę na osoby, em, które mają e, em, inicjały coś tam z literą T. Natomiast też to nie musi być o dwa razy X. Eksy jakieś wasze. To też zwróćcie uwagę na swoje eksy. Tu jest I, G, A, Z, T. To T to na przykład może być tata. Wiecie, o co chodzi? M jak mama, T jak tata. Też zwracajcie uwagę na to. Bo czasami, czasami tak jest. Mm. W każdym razie, jeszcze raz. B, L, T, W, Z, I, G, A, X. No, z tym X to ja, ja prognozuję, że to może być X. Strzelce, całuję Was mocno, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego i pamiętajcie, wasze wewnętrzne dziecko jest sprytne. Ono jest sprytne i chce się bawić. Zróbcie to, a odkryjecie jakiś ogromny skarb. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w następnym czytaniu. Pa!